tysiące dwadzieścia jeden. W czytaniach na grudzień i styczeń wyszła Wam roczna karta na dwudziesty pierwszy, karta głupca. Ruszenie w nowe, w nieznane, yy, działanie po omacku, ale z radością i chęcią poznawania tego, co nowe. Yy, taka odwaga życiowa, takie spełnianie czegoś nowego, czegoś innego jak do tej pory. Tu mamy ogólne czytanie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, natomiast jeśli chodzi o uczucia, zdrowie i finanse, to jak już znacie nasze filmy, czuję, czyli co ci serce dyktuje i wybieracie jedno, albo pierścień smoka, albo kolczyk z piórami anielskimi, albo ametyst wahadło. Wasz wybór, to co Wam serce podpowie. I przechodzimy do czytania ogólnego. Pierwsze co, to co przechodzi z roku starego do nowego. Wyciszenie, tak jakby wyluzowanie i zastanawianie się nad tym, co dla mnie będzie korzystne, bym odniósł szczęście, by mnie spotkał szczęśliwy los. Co nowego wchodzi w ten rok? Król kielichów. Dla tych, którzy szukają partnera, pojawi się ktoś stateczny, ktoś, kto poruszy wasze serce, ktoś, kto będzie na dłużej, nie na chwilę. Yy, czy zależnie, czy partnera, czy partnerki. Natomiast jeżeli chodzi o ogólnie o coś nowego, to takie trochę spełnienie się i siebie w roli albo żony, albo męża, w roli partnerki, partnera, albo ogólne spełnienie i w końcu zadowolenie. Ostrzeżenie, przed czym nas ostrzega? Przed wracaniem do wspomnień i wracaniem do tego, co było. Już nie utargujesz niczego, już pora ruszyć po nowe, zostawić stare za sobą. Tak jak ta karta głupca pokazuje nam, odchodzę, idę do przodu, tak? Po nowe. I karta rada, koło fortuny. Coś przygotował ci los. Za bardzo nad tym nie myśl, tylko weź sprawy w swoje ręce i podążaj za tym, co będzie się działo. Poddaj się temu, co on ci niesie, a niesie ci zyski.
Tyle jeśli chodzi o te ogólne sprawy i przechodzimy. Miesiąc styczeń. Siedem kielichów. Do wyboru, do koloru. Będą tutaj najważniejsze sprawy uczuciowe, bądź emocjonalne czy rodzinne. I będziesz się, bliźniaczku, zastanawiał, co wybrać, co zrobić. Warto jednak wybrać i ruszyć do przodu. No, patrząc po karcie głupca, to warto wybrać coś nowego, a nie cofać się w stare. No i taka rada była również, od kart przecież. Miesiąc luty. W lutym macie karty kapłanki. Yy, karty radzą, by wycofać się w swoją, swoje sprawy duchowe, by zająć się mm, swoim wnętrzem, by poszukać swoje zachcianki, swoje marzenia. Zobaczyć, co przewartościować, co w sobie zmienić, by ruszyć do przodu. Nie ufać ani kobietom, ani mężczyznom, ani tym, co wyznają uczucia. Po prostu zdać się na siebie i swój instynkt. Dla tych, co zajmują się ezoteryką, wysoki rozwój duchowy. Tylko uwaga na fałszywych nauczycieli i na fałszywe prorokinie proroków. Marzec. Sprawy związane z finansami, zyski i gdy ruszycie do przodu ku nowemu, dużo zyskacie i będzie to dla Was poczucie spełnienia i radości. W kwietniu król monet, czyli dalej pomnażanie i zyski ewidentne pod warunkiem, że ruszycie i nie będzie to blisko. Praca gdzieś dalej niż do tej pory, praca dalej od miejsca zamieszkania. Król jedzie gdzieś daleko, z tyłu za nim są zamki, tak? I ruszenie ku nowemu, to co wam tam mówili, zajęcie się czymś nowym i będą zyski. W maju odcinanie się od toksycznych ludzi, toksycznych sytuacji, toksycznych relacji, nawet tych związanych z rodziną. Po to, by poczuć się lekko i spełniać siebie. W czerwcu. W czerwcu mamy rycerza mieczu. Dalej. Odcinamy, walczymy o swoje. Rodzina będzie was atakować, ponieważ ktoś pojawi się w waszym życiu. Czy to finansowo, służbowo, czy y, uczuciowo. Y, pamiętajcie, że boimy się nieznanego, y, nie lubimy zmian. Dla przez te zmiany wszystkie, na przykład, nie wiem, obwieścicie, że się wyprowadzacie, albo obwieścicie, że zmieniacie pracę i trzeba będzie gdzieś dojeżdżać gdzieś indziej, to będziecie musieli walczyć z innymi, bo będą same przeszkody wam szykować. Takie stoperki troszeczkę. I z tym będziecie musieli walczyć w miesiącu czerwcu. W miesiącu lipcu Takie troszeczkę emocjonalne rozchwianie, rozpamiętywanie tego, co było, a tu się pojawia coś nowego. Możecie przez takie mm, analizowanie po prostu nie dostrzegać tej nowej osoby, która się w waszym życiu pojawi. No wiadomo, stare już znacie, <laughs> wiecie co będzie, nic nowego się zdarzyć nie może. A nowe, nowe przed wami. A karta głupca mówi, idź w nowe. Sierpień. Królowa Monet. Tutaj w lipcu być może być jeszcze jakaś propozycja wyjazdu, spotkania gdzieś, no bo to mamy wakacje, tak? I możecie się bać wyjechać, no ale warto ruszyć w nowe. W sierpniu Król Monet. Pojawia się mężczyzna stateczny, mężczyzna, który będzie chciał zawalczyć o swoją kobietę. Mężczyzna, który może dać podporę. Warto się nad tym zastanowić, jeśli jesteś kobietą. Jeżeli jesteś mężczyzną, to ty teraz możesz być właśnie takim partnerem dla kobiety, takim, który daje jej podporę i przez to poczujesz się pewnie i zawalczysz o nią. Wrzesień. <clears throat> Możesz wszystko. Ruszasz ku nowemu, masz ku temu narzędzia, masz spełnienie, a to, co zdobędziesz, zostanie z tobą już na długo i na zawsze. Czy to finansowo, czy zapewnisz sobie na przykład stabilną starość, czy uczuciowo zdobędziesz kogoś, kto będzie z tobą na długo. Październik. Królowa Miecz. Odetniesz od siebie osoby, które będą się chciały z tobą tylko bawić. Nie pozwolisz sobie już na to, ponieważ ty już wiesz, czego chcesz, już zaczęłaś tą drogę ku nowemu, zrobiłaś, zrobiłeś już tą listę rzeczy, które chcesz osiągnąć i nie pozwolisz sobie na zabawę. Listopad. Takie trochę przemęczenie organizmu. Takie zastanowienie się, czy ja aby dobrze zrobiłam. Bądź wierny sobie, temu, co chcesz osiągnąć, a nie temu, co oczekują od ciebie inni i dzięki temu wyrwiesz się z tego marazmu, ponieważ ty sama, sam wiesz najlepiej, jak sobie poradzić. Takie troszeczkę, no listopad to taka nostalgia, no idziemy na cmentarze, już szaro ponuro się robi i ty możesz się sam, sama wpędzać w jakieś stany depresyjne. Nie rób tego. Nie warto. Dużo osiągnąłeś, osiągnęłaś przez ten cały rok i trzymaj się tego. Nie pozwól sobie, żeby cię inni dołowali. Grudzień.
W grudniu masz siedem buław. Robisz zaporę przed właśnie tymi dołującymi ludźmi po to, by cieszyć się z tego, co osiągniesz. I rób tak. Nie pozwól, by weszli ci na głowę. Masz szansę na to wszystko wyjść zwycięsko. Teraz wasze czuje. Ci, co wybrali pierścień smoka. Pierwsze to są sprawy uczuciowe, czyli co się będzie działo w pierwszym kwartale, jeśli chodzi o uczucia. Miłość, ktoś z daleka, uczucia. Jeżeli by było źle w związku, to takie wytargowanie się i zaczynanie na nowych zasadach uczuć. Jeżeli samotność, poznanie kogoś nowego z daleka, nie z bliska, nie blisko ciebie, gdzieś dalej. Drugi kwartał pełnia szczęścia, radość, zadowolenie i poczucie takiego troszeczkę spełnienia, poczucie tego, że idą lepsze czasy, jeśli chodzi o uczucia. Trzeci kwartał mówi o wybieraniu dróg. Dostaniesz jakąś propozycję uczuciową i będziesz się zastanawiać, czy z niej skorzystać, czy podążać starym torem. No cóż, zawsze lepsza jest decyzja, podjęcie decyzji, niż zastanawianie się, jakby to było, gdyby tak było. I kwartał czwarty, budowanie wokół siebie jakby uczuciowych murów obronnych. Dociągnę do tej karty, żeby więcej wiedzieć. Ja mam tu kartę Lili jeszcze. Uwaga na fałszywe przyjaciółki, fałszywych przyjaciół, ponieważ to, co jest w relacji uczuciowej, jest prawdziwe. Natomiast ktoś może ci źle podpowiadać. Zdrowie. Pierwszy kwartał. Udanie się po receptę, ponieważ będzie ogólne zmęczenie organizmu. Drugi kwartał, uwaga na gospodarkę wodną, limfatyczną, na poczucie takiego, nie wiem, może być sucha skóra albo puchnięcie. Uwaga na to, tak? To dosyć poważne sprawy, nie bagatelizujcie ich. Trzeci kwartał, yy, podnoszenie się po wszelkich chorobach. Yy, tutaj może być poczucie bólu kości, więc wskazane jakieś rehabilitacje, masaże, może sanatorium, jeśli będą już otwarte. Ostatni kwartał to y, takie ogólne, wielkie przemęczenie. Poczucie, że tu boli, tam boli, więc trzeba będzie udać się po receptę. Finansowo pierwszy kwartał.
Dom. Karta dom mówi o tym, że yy, jakby ktoś ma, nie wiem, firmę, to więcej czasu spędzi w domu, praca zdalna. Yy, zarabianie na utrzymanie, nic na odłożenie. Drugi kwartał. To, co nam los przeznaczy, los coś nam przyniesie. Yy, to jest pozytywna karta, więc raczej radość, dociągniemy jeszcze do niej troszeczkę. I tu mam nadzieję, czyli yy, jakieś wiadomości, które przyniosą Wam nadzieję na zyski. I <laughs> jeszcze jedna karta losu na trzeci kwartał. Nieoczekiwana radość. Znowu to, co Wam pisane, ześle Wam los i być może dzięki osobom trzecim. Oraz czwarty kwartał. Nieszczęście. Jeżeli tam nie poodkładasz tych pieniędzy, to ktoś może Cię z czegoś wydutkać. Nie podpisuj umów i nie daj się namówić na wzięcie kredytu za kogoś albo na żyranta. Tyle jeśli chodzi o pierścień ze smokiem. Ten, kto wybrał piórka. <coughs> Sprawy uczuciowe, pierwszy kwartał. Spełnienie marzeń. Nawet może być kilka adoratorów, adoratorek. Ale uwaga, przy karcie głupca mogą być to tylko czcze obietnice. Drugi kwartał. Deklaracje uczuciowe, deklaracje miłosne, zakochanie, zauroczenie. Trzeci kwartał. No tutaj to się może przemienić w yy, huśtawkę nastrojową, ale jednocześnie dużo, dużo czasu spędzania na sprawach erotycznych. I czwarty kwartał. Sprytne zadziałanie. Pojawi się ktoś, kto troszeczkę podbije twoje serduszko. Taki trochę dłuższy romans wam się tu szykuje, który zahaczy jeszcze o nowy, następny dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I jeśli chodzi o sprawy zdrowotne, uwaga, <coughs> przepraszam, muszę wziąć łyka. Uwaga na koniczyny przede wszystkim, tak, i samo nie przejdzie. Trzeba będzie się udać jednak po, do lekarza. To mogą być jakieś zwichnięcia, opuchlizny, to mogą być bóle reumatyczne.
Drugi kwartał, y, jakieś sprawy związane z koniczynami również, więc ciąg dalszy. Z wieku dziecięcego, czyli takie, nie wiem, stłuczenia. Tu najprawdopodobniej może chodzić w pierwszym kwartale o stłuczenia, nie pójdziecie do lekarza, nie skorzystacie, no to się to będzie ciągnęło również na drugi kwartał. Trzeci kwartał, <clears throat> tak jakby troszeczkę zakończenie tych mm, chorób, a może nie tyle zakończenie, czyli strach przed lekarzem i pójściem do lekarza, ale jednak trzeba będzie do niego się udać. On nie jest waszym wrogiem, on wam może pomóc. I czwarty kwartał, wychodzenie z tych wszystkich bolączek, tak? Ruszenie z domu tyłeczka i zadbanie o swoją kondycję. Sprawy finansowe. Pierwszy kwartał bardzo y, taki stabilny, aczkolwiek troszeczkę będziecie y, się zastanawiać nad tym, by coś zmienić w swoich finansach. Drugi kwartał, podpiszecie jakieś umowy na coś nowego. Czy to z urzędnikiem, czy nowy kontrakt o pracę, czy po prostu w ogóle zmienienie profesji. Trzeci kwartał, radość, zadowolenie z tego, że uda Wam się coś nowego finansowo osiągnąć. No i tutaj jak ta karta głupca mówiła, ruszyć do przodu, nie bać się i ruszyć do przodu. Najgorsze, że się boimy nieznanego, ale jak już zrobimy krok do przodu, to leci. I czwarty kwartał, oczekiwanie, tęsknota, bo chcielibyście mieć szybko jakieś zyski, natomiast na nie trzeba poczekać, tak? One, przepraszam, nadejdą, ale wszystko w swoim czasie. I dla osób, które wybrały wahadło. Pierwszy kwartał, jeżeli chodzi o uczucia. Walka o swoje, o swoje zdanie, o to, by być sobą, mimo mm, nawału osób chętnych do bycia z wami. Osoby będą chciały was zmieniać, gdzieś wyciągać, ale wy będziecie walczyć o to, by nie zgubić siebie w tym wszystkim. Drugi kwartał. Narodzi się coś nowego. Ktoś się pojawi w twoim życiu. Ktoś, kto zauroczy ciebie i będziesz miał taką nadzieję na coś, co, co będzie trwałego, coś na dłużej.
Trzeci kwartał, ciągnięcie się tego samego, co do tej pory było. Takie czekanie w czasie na obietnicę, czekanie na to, by się dobrze poukładało, a układać się będzie. I czwarty kwartał. Dla niektórych to zaręczyny, dla niektórych to po prostu ślub, oświadczyny i bycie z tym kimś, kogo się wybrało. Także związek, no świetny, tylko trzeba się odważyć na to. Zdrowie. Pierwszy kwartał, bóle reumatyczne, jakieś bóle kręgosłupa, yy, takie hmm, poczucie ciężkości, nawet opuchlizny, trzeba będzie się udać do lekarza, bo samo nie przejdzie. Drugi kwartał. No ktoś na was nakrzyczy zdrowotnie i to nieźle. I bo jak się nie udacie do lekarza, to trzeba będzie w drugim kwartale to zrobić. Jeżeli się udacie, to trzeba będzie przypilnować, by stosować zalecenia lekarskie. Trzeci kwartał, uwaga na narządy rozrodcze, uwaga na choroby weneryczne, uwaga na wszelkiego rodzaju opryszczki i na to, czym się żywicie. Czwarty kwartał, być może zostaniecie uziemieni w domu. Yy... Nie wiem, czy to z powodu jakiejś następnej kwarantanny, którą nam wymyślą w przyszłym roku, czy po prostu z powodu złego samopoczucia. Sprawy finansowe. Pierwszy kwartał nie za ciekawy. Mam tu kartę wroga. Tam mam kartę głupca. Nie pożyczaj nikomu pieniędzy. Taka rada od kart. Drugi kwartał. Agresja. Problem z finansowy. Targowanie się. Nie podpisuj umów kredytowych, nikomu nie żyruj. Trzeci kwartał. Szansa na zarabianie, tylko uwaga, bo jeśli ci wyskoczy ciąża, to będzie ciężko finansowo. I czwarty kwartał, podróż. Żeby coś się ruszyło, musisz poszukać pracy gdzie indziej i dalej od twojego domu. Dziękuję ślicznie wszystkim za uwagę i do usłyszenia na horoskopach za miesiąc styczeń i luty.